W ostatniej recenzji dotyczącej Arkanii mogliście usłyszeć, jak narzekam na po prostu nieprzemyślaną i niedokończoną produkcję. Miałem awersję do wszystkich gier RPG. Przez tydzień przestałem nawet grać w World of Warcraft. Tak się jednak złożyło, że w moje łapska wpadł nowy tytuł Two Worlds 2 rodzimego studia Reality Pump. I powiem wam szczerze, że nawet do tego tytułu nie potrafiłem się przez 2 dni zebrać, by go włączyć. I przyznam, że póki co były to dwa najbardziej zmarnowane dni w moim życiu. Two Worlds 2 pochłonęło mnie zaraz po odpaleniu, przeżuło i wypluło dopiero po zakończeniu gry. Tytuł wciąga, chociaż gracz tak naprawdę nie może sobie uświadomić, co tak mocno go przykleja do monitora. Bo na pewno nie jest to zasługa topornego, bałaganiarskiego i niechlujnego interfejsu. Wybaczcie, ale chyba bardziej niepraktycznego tak zwanego bagażu nie widziałem nigdzie. Jest tam taki burdel, że pokój w akademiku zamieszkały przez 4 studentów może wydawać się przykładem porządku. Nie ma jak poukładać znalezionych rzeczy i nie można z nimi nic zrobić oprócz sprzedania, rozłożenia na części lub wyrzucenia. Chcesz poukładać sobie użyteczne przedmioty na górze, mniej użyteczne niżej, a śmieci do sprzedania ułożyć na dnie plecaka? Zapomnij. Tak jak podniosłeś, tak masz. Co jeszcze ciekawsze, problem jest nawet z otworzeniem wspomnianej torby bez sprawdzania klawiszologii. Tak więc każdy przyzwyczajony do normalnych rozwiązań, gdzie mapa jest pod klawiszem M lub tabulatorem, ekwipunek pod klawiszem I, postać pod klawiszem C i tak dalej, po prostu się załamie. Nie wiem także, kto wymyślił na przykład to, by aby korzystać wygodnie z mapy, trzeba ją najpierw przypisać do któregoś ze skrótów klawiszowych. Krótko i zwięźle, interfejs w tej grze to pomyłka totalna i jest jednym z największych minusów. Drugim minusem jest, jakby nie patrzeć, sztampowa fabuła.
I'm not gonna hurt you.
Jeżeli graliście w część pierwszą, to znacie już fabułę kontynuacji.
We're here to help. Now.
Nie zmieniło się praktycznie nic. Znów musimy ratować siostrę i powstrzymać tego złego, przy okazji pomagając niemal każdej napotkanej postaci. Misje, które dostajemy, są różne, różnorakie, różniste, jednak często polegają na tym, by coś lub kogoś poszatkować. Czy to sam przeciwnik jest celem, czy to cel jest strzeżony przez grupę zwyrodnialców i tak zadanie prowadzi do rzezi, jednak zdarzają się, na szczęście w miarę często, różne ciekawe perełki. I tutaj powoli właśnie wkraczamy w strefę dobrych wrażeń. Walki, wygląd, efektowność to największe zalety gry. Pod tym względem Two Worlds 2 ani na krok nie ustępuje, a miejscami nawet wyprzedza inne gry tego typu. Sam początek gry już zachwyca wykonaniem i reżyserią filmików. Najlepsze jest jednak to, że efekty nie kończą się wcale wraz z finałem danej scenki.
Soon all the your will be washed away.
Podczas walki przytrafiają się nam takie smaczki jak pokazanie finałowego ciosu w zwolnionym tempie, rozbryzgująca się krew i tak dalej.
Will be complete and forgotten with your
Skoro już przy walkach jesteśmy, to wypadałoby co nieco powiedzieć o zdolnościach, jakich nasz bohater może się nauczyć. Tutaj przyznam szczerze, że nauka nowych rzeczy jest dość ciekawa i oryginalna. Nie uczymy się ich od nauczyciela, czy też nie bierzemy ich z kosmosu, awansując na nowy poziom. Aby się nauczyć czegoś nowego, musimy znaleźć księgę opisującą daną zdolność. Może się więc zdarzyć, że będziemy mieli bohatera na wysokim poziomie, nie posiadającego jednak żadnych szczególnych talentów walki. Co prawda, aby do tego doszło, gracz musiałby się mocno postarać, by tych księg nie znaleźć, lecz mimo wszystko jest to możliwe. Same zdolności są zaś całkiem ciekawe i widowiskowe. Każda z nich wygląda dokładnie tak, jakbym ją sobie wyobrażał po nazwie i każda jest przydatna. A walczyć będziemy bardzo często. Świat gry jest duży, zróżnicowany, kolorowy i śliczny, jednak jest pewien mały mankament. Fakt, jest w nim pełno ludzi, miast, osad i obozów, jednak wszystko to znajduje się albo na głównej drodze, albo nieopodal.
You deserve as much.
Nie ma więc sensu tak naprawdę zapuszczać się w leśne głębie, bo jedyne co można tam znaleźć to tylko więcej stworów do zachlastania. Nie ma sensu szukać skarbów, jaskiń, grobowców czy ukrytego gdzieś w głuszy tajnego obozu, albo chociaż NPC-a. Jednak całe szczęście, że poruszać się po tym ogromnym terenie możemy za pomocą konia, łodzi lub własnych dość szybkich, za co brawa, nogach. Twórcom należą się również brawa za wcześniej wspomniane miasta i osady. Są żywe, czasami sprawiają nawet wrażenie wyjętych z gier takich jak Assassin's Creed. Pełno tam ludzi zajętych różnymi rzeczami, wrzeszczących kupców, uzbrojonych strażników, żebraków i wszystkiego, co można sobie wyobrazić. Wrażenie psuje jednak to, że ci ludzie to tak naprawdę sztuczne tło, z którym nie można nic zrobić. Gdyby chociaż można było pierwszego lepszego przechodnia spytać o drogę, dodałby to trochę wiary w świat, jednak w Two Worlds 2 tak zwane szaraki zostały potraktowane bardzo po macoszemu.
Don't you have better things to do?
No właśnie, czas powiedzieć parę słów o dialogach. I tutaj znów mamy coś, co wciąga i coś, co nieco odpycha. Z jednej strony dialogi są profesjonalne, dobrze zagrane, miło oglądane i konkretne, z częstą domieszką humoru, jednak z drugiej strony owa konkretność
So, your supplies on the way?
Not sure.
dialogów niszczy wiarygodność.
Before he could say anything, the poor bastard stopped to take a piss.
Rozmawiać możemy tylko o zadaniu. Nie ma szans na to, aby dowiedzieć się czegoś innego, o okolicy, o innej osobie, ani o czymkolwiek, co nie jest związane bezpośrednio lub pośrednio z zadaniem.
Right on the grave of Asambu's son. Before anyone could say a word, Sambu just grabbed his spade and, well,
You've got to be kidding.
wish I were. Sent a second carrier pigeon to inform the guild. They told us they won't offer any help until we return the head to his family.
The head?
Cut it clean off.
Na dodatkową notę w górę zasługuje system otwierania zamków. No przyznam szczerze, bawiłem się już w otwieranie zamków polegające na naciskaniu klawiszy lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo i tym podobnych, ale ten w Two Worlds 2 jest nowy, świeży i oryginalny. I przy tym na tyle ciekawy, że mimo kilkunastu czasami prób nie dostaje się nerwowego ślinotoku i nie napawa się chęcią zamordowania monitora i myszki za pomocą klawiatury, lecz wciąż z przyjemnością się próbuje. Kolejne brawa. Gra posiada również inne smaczki, których jednak nie zdradzę, by nie psuć niespodzianki. Za to wielką niespodzianką dla mnie były dwie ostatnie rzeczy. Po pierwsze, przepiękna muzyka. Dawno, a nawet bardzo dawno nie słyszałem lepiej dopasowanej, zrealizowanej i nastrajającej muzyki. Gdyby soundtrack z Two Worlds 2 był po takiej samej cenie jak sama gra, kupiłbym go bez wahania. Wielkie gratulacje dla twórców. Drugą niespodzianką, którą cały czas zresztą odkrywam, jest tryb multiplayer. Ciężko mi tak naprawdę wiele o nim powiedzieć, gdyż póki co niełatwo jest znaleźć towarzyszy do gry, którzy potrafią szprechać po angielsku. Z moim niemieckim jest słabiutko dokładnie tak samo jak wielu Niemców ma problem z angielskim. Jednak z tego niezbyt długiego czasu gry w internecie powiem szczerze i bez bicia, że ten tryb naprawdę ma potencjał i tylko od graczy zależy, jak zostanie on wykorzystany. Wraz z innymi graczami możemy stawiać czoła nowym wyzwaniom, zarabiając dzięki temu pieniądze, za które, jeśli się tego chce, można kupić i rozbudować własną osadę, do której przybywać będą nowi gracze. Można ze sobą powalczyć w trybie deathmatchu, pojedynku, pościgać się zbierając kryształy itd., itd. Jednak zanim wyobrazicie to sobie w wersji MMORPG, od razu ostudzę wasz zapał. Wszystkie mapy i areny działają na zasadzie instancji, czyli osobnej, wgrywanej z waszego komputera mapy. Tak jak działa to na przykład w Guild Wars. Na koniec nie należy zapominać o takich małych błędach jak na przykład głupiejących na różnych przeszkodach potworów, koślawych animacjach niektórych postaci, czy dość ślimacznym podróżowaniu łódką. Jednak są to błędy, które mogą zostać naprawione w jednej z łatek i nie wpływających zbytnio na samą rozgrywkę. Plusy. Ogromny świat. Świetna muzyka. Bardzo ładna grafika. Świetnie wyreżyserowane sceny walk. Dynamiczne pojedynki. Multiplayer ma duży potencjał. Dialogi. Wygląd i szczegółowość miast. Dużo nowych i dobrych pomysłów. Minusy. Słabiutka fabuła. Okropny, nieintuicyjny interfejs. Puste tereny pozamiejskie. Kilka pomniejszych błędów. Ocena gry 8,5.
Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się tak dobrej gry. Two Worlds 2 jest moim osobistym zaskoczeniem i miłą rekompensatą po czasie zmarnowanym nad Arkanią, od której to tytuł ten jest kilka razy lepszy. Cieszy mnie to, że Polacy powoli zaczynają znaczyć coś w gierkowej branży. Mogę tylko sobie i wam życzyć więcej takich właśnie dobrych polskich tytułów. Two Worlds 2 takim tytułem właśnie jest. Oficjalnie stwierdzam, że studio Reality Pump podołało zadaniu i wydało naprawdę dobrą grę. Myślę, że jako podsumowanie tych ostatnich słów wystarczy to, że Two Worlds 2 jako pierwsze otrzymało od naszego portalu multimedialną odznakę, to jest Grasz Promo, czyli jest to tytuł, który czymś nas zafascynował na tyle, że postanowiliśmy stworzyć film promocyjny tego tytułu. Jak zwykle czekamy na wasze komentarze dotyczące gry, jak i filmu. Więcej informacji, recenzji i materiałów na stronie www.grasz.org.